Gdyby księżyc świecił, gdyby księżyc świecił i gwiazdy migocą, tyś się wyzierała, okien nie puszczała, żeby twoja mama, żeby twoja mama nas nie uwidziała.
Moi mili, spotykamy się dzisiaj w Zaściankach po raz pierwszy na wspomnieniach przez pokolenia. I mam ogromną przyjemność tutaj zaproszonych gości. To najpierw to młodych oczywiście. Pana młodego Jasia i naszą młodą Kasię. Poprawiny to nie tylko ucztowanie, to również biesiada, wspólne śpiewanie pieśni i takie charakterystyczne tutaj jak dla nas, to ja myślę, przyśpiewki weselne.
Pan młody to dobry pan, on pije wódkę i daje nam. Za zdrowie jego i kości jego wypijmy, wypijmy do dna samego.
To tak bardziej z tej strony było tak szykowane <laughs> od pana młodego.
No bo dzisiaj tylko były przynosiny. Wesele odbyło się, no trochę tak można powiedzieć, trochę wcześniej. No, doszliśmy, nasi rodzice doszli do porozumienia, że trzeba młoda przenieść do młodego. No i dzisiaj to się tak odbywa. Wracamy do starych zwyczajów, tak jak kiedyś były przenosiny panny młodej do młodego i kontynuujemy tradycję. Chcemy przekazać młodym pokoleniom, tak jak kiedyś zwyczaj obrzędu następował.
Chwaliłeś się, Janek, żeś ty straszny bogacz, pełna góra śmieci i że Kasiu zobacz. Chwaliłeś się, Jasiu, że masz parę koni, a u ciebie w stajni mysza myszę goni.
Naszego swata to jest ładna chata, wapnem pobielana, kątem podbijana. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, wapnem pobielana, kątem podbijana.
W ogóle zaszczyt dzisiaj pana Dotknął, można powiedzieć.
O tak, i to wielki, wraz z małżonką jesteśmy parą starszych od młodego. Cieszymy się bardzo, że możemy tutaj dzisiaj być, no ale przede wszystkim cieszymy się, że kluby seniora podtrzymują tą tradycję ludową. Byliśmy świadkami przepięknych przyśpiewek śpiewanych przy stołach.
Oj, dała Kasia buzi, jak światełko zgasło, tak dała młodemu, aż łóżeczko trzasło. Tak dała młodemu, aż łóżeczko trzasło. Myślałaś, Kasiuniu, że to będzie dobrze, a to będziesz robić, aż się skóra podrze. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, a będziesz robić, aż się skóra podrze. Żebyś u matuli łyżeczki umyła, to matula powie, że się narobiła.
A nasi drużbowie to chłopcy jak świece, rzucają robotę, jak zobaczą kiece. Takich młodych ludzi, co tego jeszcze mówi, nie przeżywali wcześniej, no to teraz mają okazję zobaczyć. No bo już teraz przyśpiewek takich nie ma. Wszystko jest, jak to się mówi, muzyka taka w innym, jak to się mówi, wykonaniu, a już nie ma takich, zanikają, jak to się mówi, te odśpiewania piosenek różnych.
Kasiu, że ty umiesz hafty, ty nawet nie umiesz zacerować płachty.
No i warto takie tradycje odkrywać na nowo, kultywować. A jeżeli spojrzymy na te portrety rodzinne, które dzisiaj zdobią salę w zaściankach, to szczególne wzruszenia chyba każdego nas dotyka, bo przypominamy sobie naszych dziadków, naszych rodziców w naszych domach rodzinnych. Takie portrety były czymś naturalnym. Szkoda, że ta tradycja powoli zanika, ale po to jesteśmy, aby ją odkrywać.
Portretów ślubnych i najstarszy bodajże z Koszalin, jeszcze się pomylę, to pani tu poprawi, 1919 rok, tak. Następnie zmarł od Państwa Klimczuków w 1921, no i moi pradziadkowie w 1924.
Bo mieliśmy tu nawet dzisiaj trochę inaczej to przedstawić, nawet te wiano, które jest tam w przeporożu przed salą, na korytarzu. Mieliśmy to dzisiaj pokazać tak, jak kiedyś to było. No nie ma koni, tej tradycji, brak koni, żeby to, żeby przewieźć te, jak przewozili te panny młode z wianem, całym tym posagiem, tej jej i wyprawkę, którą miała. To jest pokazane, ale przed wejściem do sali. Ale żeby to ująć tak, jak kiedyś było, wozem, przewożenie było tej młodej, tego całego wiana i tych poduszek i wyprawki całej, i łóżka, i innych tych, i tych gęsi, i kur, bo to kiedyś było. To mieliśmy to <laughs> ująć, no ale no taki jest czas, że tego no nie ma, to zanikło i żeby to przedstawić, to trzeba i aury, i dużego poświęcenia, żeby to zaciągnąć.
Jedzcie, pijcie, moi mili goście, a czego nie macie, Pana Boga proście.
Starości, no jak lalka, jak lalka, a ten nasz starosta jak fajka, jak fajka. Nasza starości, no pięknie się ubrała, do samej Warszawy po strój pojechała.
Widać, rodziny bardzo się lubią po tych przyśpiewkach.
Tak, tak, tak. Nie, tutaj nie ma żadnej złośliwości, nie ma rywalizacji. Jest troszeczkę uszczypliwości w niektórych tekstach, ale przecież o to chodzi, aby się fajnie, świetnie bawić. I cieszę się, że ta rodzina seniorów w gminie Międzyrzec Podlaski poszerza się o kolejne kluby, które dzielą się doświadczeniem, które współpracują ze sobą. Bo tak naprawdę ważne jest, aby wyjść z domu i przekonać się, że może być również fajnie w gronie znajomych i bliskich. A zadaniem gminy jest wspierać takie inicjatywy, szukać środków na realizację i integrować społeczność.
Nie płacz, Kasiu, nie płacz, nie szlochaj, nie szlochaj, powiedział nam Janek, że cię będzie kochał, powiedział nam Janek, że cię będzie kochał.
Chodzili, chodzili ze sobą 3 lata, aż se wychodzili, to co woła tata.
Aż se wychodzili,
9 miesięcy to już jest niemodne, na chrzciny przyjedźcie za 4 tygodnie. Na chrzciny przyjedźcie za 4 tygodnie.